Od dawna tu mieszkasz?
No, <laughs> od urodzenia. Będzie prawie 70 wiosen.
Pewnie świetnie znasz okolice.
Nie zgorzej.
Muszę wejść do kasztelu. Można jakoś inaczej niż przez bramę?
Można, ale niewiele o tym wie. Gdybyście, dajmy na to, ja wiem, wsparli jakimś datkiem, mógłbym wam wskazać.
Nie, nie naciągasz mnie? Czemu chcesz mi pomóc? To będzie dobre pytanie.
Chodzi ci tylko o datek, czy coś jeszcze za tym się kryje?
Nie wpuścili was przez to, coście zrobili w karczmie na rozstajach, nie? Tamtejszy karczmarz to mój szwagier.
No, w ten sposób. Okej, niech będzie 15 sztuk złota.
Niech będzie. Nie chce mi się pertraktować ze strażnikami.
Kilka lat temu, jak jeszcze na Wrońcach rządził dziedzic, zaginął chłopak od kowala. Cała wieś go szukała, ale bez skutku. W końcu znaleźli dzieciaka w rzece, utopił się.
To bardzo smutne, ale jak ma mi pomóc?
Parę dni później baba, co służyła u dziedzica, znalazła czapkę chłopaka obok przykasztelowej studni.
Czyli albo po prostu ją tam zgubił, albo wpadł do studni.
Tak jest. Tam, gdzie znaleźli dzieciaka, postawili kapliczkę. Na północny zachód stąd. Gdzieś nieopodal pewnie jest wejście.
Gdzie to jest dokładnie?
Idź drogą, co przez wioskę biegnie, aż dojdziesz do mostu. Za mostem skręć w prawo i idź prosto, aż dojdziesz do skrzyżowania. Znów skręć w prawo i idź tą drogą, aż do wzniesienia. Na nim stoi kapliczka.
Za mostem w prawo i potem znowu w prawo. Znajdę, dzięki.
No więc dobrze. A więc mamy tutaj wskazaną ścieżkę, która prawdopodobnie doprowadzi nas do tajemniczego wejścia. Ja myślę, że tutaj zawołamy sobie naszą płotkę.
Rusz się!
Tak jest, ryszy. Czas nas goni, a się po prostu tego nie spodziewałem. Okej, tutaj w prawo miało być.